Trzeciego marca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To są niedalekie okolice Góry Kalwaria. Wzgórze. Tutaj Górzec, ale to taka obok druga góra. W sumie tu jeszcze nigdy nie byłem. Tak sobie przy niedzieli zrobiłem spacer. I tu jest taka obok następna góra. Tam jest widok na Męcinkę, a tam dalej widać Zalew Słup w oddali. I to jest takie w dół, a tu są takie skałki. No, wysokość ponad czterysta ileś metrów, także nie, nie będę teraz patrzył na G P S, ale chyba za czterysta ileś tam metrów, pięćdziesiąt nad poziomem morza. A tu takie górki. Wilków nie widać. I dobrze. Ponoć grasują w tych okolicach. Ale śladów też ich nie ma, także no takie wzniesienie. Zapomniałem, jak ta górka się nazywa, ale jest na mapie to zaznaczone jakoś tam. Także nagram kawałek tego miejsca na pamiątkę sobie. A i może ktoś tam popatrzy. Przy okazji wrzucę na YouTube'a. No ciekawe takie skałki tutaj. O, może po jakimś meteorycie. Okrągły kamień. Trochę wygląda jak meteoryt. To wszystko skałki powulkaniczne. Kraina wygasłych wulkanów tutaj jest. A to bazalt. Już kruszy. Tam jest dół. A tam gdzieś jest góra Kalwaria. Jakiś kilometr, może niecały. W linii prostej, może i bliżej.
No nic to, las jak las. Aż taki trochę inny jakiś. Po powrocie trzeba będzie się dobrze obejrzeć. Mogą mieszkać kleszcze. Albo to jakieś zwierzątka, takie wysiedziane miejsce. Może dziki. A tu droga. A gdzie ona prowadzi, to nie wiem. Nieraz tutaj na tę kalwarię uderzałem, ale jakoś nigdy tutaj nie skręcałem w te drogi boczne. Tu jest jedna droga, tu druga. Taka mało uczęszczana, a byliśmy tam, na tym wzniesieniu. Może tędy dojdę jakoś? No dobra. Nie będę dalej nagrywał. Tam jakaś droga w dół jest. Jakieś ptaszyska się obudziły. <coughs> To mniej więcej tyle. Pozdrawiam. Coś jeszcze może nagram.